No taka chyba jest różnica między naszymi zespołami, że czym oni dalej w las, no to tym lepiej. Także a my, no nie wiem, tak jakby nam może troszeczkę brakło siły. Ciężko mi jest powiedzieć, jakie elementy, jakie elementy w naszym wykonaniu były gorsze już w tym czwartym secie, ponieważ no jeszcze trzeci set nie wyglądał tak źle, także, także, także nie było to tak źle, ale wydaje mi się, że zagraliśmy naprawdę bardzo fajnie. No, te pierwsze trzy sety stały naprawdę na bardzo wysokim poziomie, no gdyby nie duża ilość zepsutych zagrywek, ale to już z obu stron, to naprawdę mecz, mecz stał na bardzo wysokim poziomie i mógł się podobać kibicom.
Na pewno cieszy tylko to, że te trzy punkty są. Szkoda tego drugiego seta, gdzie, gdzie popełniliśmy zbyt dużo, myślę, naszych błędów, co, co spowodowało, że, że tutaj Fart wygrał i, i trzeba było dalej grać i, i jakby walczyć do końca już o, o ten komplet punktów.
Szkoda nam tego, że nie udało się powalczyć w jeszcze chociaż jednym secie, bo tak naprawdę nasza sytuacja w tabeli tak by się nie zmieniła, ale, ale uważam, że zagraliśmy dzisiaj dużo lepsze spotkanie niż, niż ostatnio z Wieluniem i, i poprzednie z Rzeszowem, także jesteśmy w dobrej dyspozycji, może jeszcze nie na tyle, żeby zdobyć punkty z Zaksą, ale, ale wierzę, że z optymizmem możemy patrzeć w przyszłość i, i walczyć o to pozostanie ligi dla Kielc.
Obawiałem się tego meczu. W Kędzierzynie drużyna z Kielc urwała nam jeden punkt. Tutaj daliśmy radę i wygraliśmy za trzy punkty. Taką różną grą. Partiami dobrą, partiami nawet można by było powiedzieć nie do oglądnięcia. W sensie takim, że tyle błędów takich prostych, zagubieni byliśmy na boisku. Nie wiem, czy to jest kwestia koncentracji, bo, bo się prowadzi, czy to kwestia, nie wiem, jakiegoś zmęczenia.
Nam troszkę zabrakło do pełni szczęścia jeszcze, jeszcze chociaż jednego, jednego seta, żebyśmy powalczyli o ten jeden punkt, to na, na pewno dla nas byłoby to troszkę, troszkę lepiej. Ale porównując ten mecz, który rozegraliśmy niedawno w Wieluniu, a ten dzisiejszy, to praktycznie były dwa, dwa zupełnie inne zespoły. No tutaj, tutaj był zespół walczący o każdą piłkę i tak jak w tym pierwszym, pierwszym secie naprawdę niewiele brakowało, do odniesienia, do odniesienia zwycięstwa i, i właśnie wywalczenia tego jednego punktu.